Dzień dobry. Dziś chciałam Wam opowiedzieć kilka słów o kwiatach bzu czarnego. Jeśli chodzi o całą roślinę, bez czarny jest krzewem lub też niewielkim drzewem, powszechnie występującym na terenie całej Polski. Kwitnie od połowy maja, czasem nawet do końca czerwca. Surowcem leczniczym są kwiat i owoc bzu. Dziś skupimy się na kwiecie. Kwiaty mają działanie moczopędne i napotne. Ze względu na zawartość rutozydu zwiększają elastyczność i zmniejszają przepuszczalność naczyń włosowatych. Płukanie gardła naparem z kwiatów zmniejszy stan zapalny. Dzięki temu, że kwiaty zawierają między innymi flawonoidy, kwasy fenolowe, olejek eteryczny i śluz, stosuje się je w chorobach gorączkowych, w przeziębieniu, jako łagodny środek napotny i przeciwgorączkowy, a także przy osłabieniu naczyń włosowatych. Zewnętrznie stosuje się do płukania jamy ustnej i gardła, a także przy zapaleniu spojówek. Słuchajcie, a teraz kilka słów o tym, co w bzie fascynuje mnie chyba najbardziej, czyli jego wykorzystanie mitologiczne przez naszych przodków. Bo jakby nie było, przed nami był ktoś, kto z tymi roślinami też się zapoznawał i w jakiś sposób korzystał z tych roślin. Podania mówią, że bez czarny w mitologii Słowian uznawany był za święte drzewo bogów podziemia. Bogów podziemia z tego względu, że ponoć w jego korzeniach, w tej części dolnej, był cały osobny podziemny świat. Ale jednocześnie, co ciekawe, na granicy tych światów żył wąż, strażnik, który strzegł tego podziemia. A później mamy całą ogromną część pięknego krzewu, który teraz w połowie czerwca wspaniale kwitnie na biało, odurzającym pięknym zapachem w powietrzu po prostu aż unosi się od tych olejków eterycznych, też leczniczych. I słuchajcie, ta część nadziemna, pięknie kwitnąca teraz, ona była właśnie tą formą boską. Ona była tym, co łączyło ten świat podziemny z tym światem boskim. Ona była tym boskim elementem tak naprawdę.
I kochani, o jego boskości świadczył chociażby fakt, że panny młode w posagu dostawały dwa krzewy bzu, które miały posadzić jeden z przodu domu, drugi z tyłu domu. Ponoć obecność w gospodarstwie bzu czarnego chroniła przed wpływami złych duchów. O ciemnej mocy bzu czarnego może świadczyć fakt, że kiedyś jego pędy wykorzystywane były na przykład do mierzenia trumny. Wodę, którą omywało się nieboszczyka, wylewało się tylko pod krzew bzu czarnego, ponieważ miało to uchronić pozostałych żyjących domowników przed śmiercią. Bez przede wszystkim bardzo szanowano, rozumiano zarówno jego boską, jak i ludzką naturę, bo to wszystko przecież się łączy. Z czasem niestety bez został wyparty, zapomniany przez nas i uznawany jako ten zły, ten od ciemnych mocy, ten, z którym lepiej się nie zapoznawać. Natomiast jak jest tak naprawdę, zachęcam Was do zapoznania się z tym cudownym i fantastycznym krzewem. Dobrego dnia Wam życzę.